Uwaga, ostatni pomarańczowy ubrali. Mają tego na żonie. Ja. A oni mają. Wiadomo, że to niebieskie wygrają, nie Piotr?
Że kłótni szukamy.
Mhm.
No, już pisali.
Kto pisał?
Znaczy, tak. Żeby, żeby nie było żadnych kłótni znów nie chcą.
Jak przyjdziesz?
Nie, bo... O, ale brawo. Trzech,
Nie, bo ja jestem najgorszą. Oni tak po... Ajej, o. Ale i tak ktoś... A, idzie tam, no, po piłkę. Ale tutaj też gra jeden od tych niebieskich, co ma okulary i jakieś takie ma te...
I że może grać z nim. No, specjalne musisz mieć, nie?
I gumkę jakąś ci coś ma zrobioną.
No. Ja chyba mam pojęcie coś o piłce, nie?
Co?
Ten w okularach.
Też spadną. Nie, bo jeszcze jak... Co ty mówisz, kochanie, że jak jeszcze mają jeden mecz, tak?
No, jak wygrają z tym, nie? Jak wygrają mecz, to przejdą. dwanaście będą mieli, nie?
A jak, a jak nie przegrają, to spadną.
Kto tam strzelił?
Może z nami też oddadzą. To będzie, będzie sobota.
<laughs> Ja nie wiem, nie?
Zobaczymy.
No Darek wczoraj nie grał ten, bo Jordanki oddali.
Oddali, jo.
No.
Ja nie wiem, po co te zespoły oddawają walkowera, nie? Płacisz za ligę, nie?
Głupota.
I głupota jest.
Uuu, trzy jeden. Darek, tym to ty to nie jesteś na pewny, bo tutaj kolega jest sędzią, to on dużo wie, wiesz? To nie znaczy, że tylko gra, ale też sędziuje mecze, to on jest to obeznany.
No ale cztery drużyny spadają, tak? W Ligę C.
No, cztery spadają, tak.
No cztery spadają, a jest tak, Wataha, wczorajsi, Transbruk i Brzozówka.
Mm.
I jest koniec.
Ci pies, Ruscy mnie tam już sponsorują, ale co oni mogą ode mnie chcieć?
No tak. I co ci kazali brać na zbicie gorączki?
A nie wiem. Ja, ja zbijałem ibupromen i gitara była.
Paracetamol. <laughs> O kurde. No pewnie, to lekarz nie musi wiedzieć, co bierzesz na zbicie gorączki. A oni każą tylko paracetamol, bo żeby nie brać...
Zobaczymy. Grębocin ma jeszcze mecz z Norianem, taki dość cięższy.
No ten Hinorian tak samo, nie? I ten E U, ten, ten co walczy.
Może być historyczny awans, oni są już tak długo.
Kombajna, że na wykroku wyjebał.
Ósemka, ale chyba sam, tak?
No tam poszedł. I na wykroku poszedł.
A, żeby ten, żeby były emocje na koniec sezonu.
Aha.
A ten strażak, powiem ci, od kiedy ten
Boże, nie gra.
jo, nie gra, to mają problem.
No oni w lidze C, nie? Jak teraz spadną, to Liga C.
No i tam im się będzie podobało i tam będą grać.
B była za mocna dla nich. Trzy punkty tutaj zdobyli przez cały tyle sam meczów, nie?
A tam to Rafał, to on se zamówi, te, tego tam jak to? Co on tam zamawia?
Pysz, pyszne kropka p l, ale już tego nie bierze, tylko z go, jak tam...
No. Z Gofa czy z czego?
Jo. Teraz to...
I on normalnie się...
Patrz. No mówiłem.
A w lidze C w którym
No co, jak sędzia, no... To jest się z tego. Nie wiadomo, czy tutaj takie coś, bo tam na Wojska Polskiego.
No. Pa. No już odrabiają powoli, nie?
Ale kabelki ma ładnie porobione. Na zdrowie.
Dzięki! Ojejciu! A jak, ale jak długo walka, jaka walka, no.
No.
No tak, my mamy, wiesz, ze dwa mecze z Marszałkiem i z White Tigersami, to będzie...
Ciężko.
To będzie, wiesz...
Ale wygrali. Remisik?
Nie, jedną.
Nie, jedno.
Ładnie zagrali.
Bramkę się ładuj!
Brawo! Daj Erosa, daj! Nie przepuść go! Eros!
Dostał żółtą, dalej kurwa, to dał mu bezpośrednio czerwoną. Aż, aż się, uspo, aż się uspokoił, bo mówi, ale ty, ale za co, ale co?
Aż się uspokoił.
No, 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 bo się...